Płyniemy na Karaiby! Wypływamy właśnie z Gran Canarii, płyniemy na Gwadelupe. Wow. Wczoraj strasznie popiliśmy. Strasznie. Nie tak sobie wyobrażałem płynięcie na Karaiby. W ogóle nie wyobrażałem sobie płynięcia na Karaiby, ale generalnie nie tak sobie wyobrażałem jachtostopowanie. Nie sądziłem, że będę płynął nowiutkim katamaranem. Wow. Ale się rzeczy dzieją. Tak, jesteśmy pierwszymi jachtostopowiczami, którzy złapali w ogóle w tym roku cokolwiek. Tam jest 40-50 osób w marinie i codziennie dojeżdżają kolejni. Ania, co jest?
There's dolphin! There's dolphin!
Dolphin? Słyszysz?
We're going over
Yeah. You are going. <laughs> Płyniemy do delfinów. Nigdy nie widziałem delfina jeszcze. Yeah? Yeah. Yeah, you see them? Wow, they come. Wow, so many. Yeah. Yuppie! Yuppie!
You!
Cześć, maleństwa! Woo!
I love you,
<laughs> Wow! Wow! Woo! Woohoo! Woo! <laughs> Wow!
Put a dolphin.
Yeah. Whoa! You saw that?
There were so many. There was like 100, 200.
Yeah, wow! Wow!
Oh, so.
<laughs> Wow! And more and more coming. No i popłynęły.
13. dzień na morzu zaczyna się bardzo pięknie. Mamy delfiny, znowu! Wiecie, z delfinami jest taka fajna sprawa, że one w ogóle się nie boją. Przypływają sobie do łodzi i podążają za nią. Skacząc, bawiąc się, dla nich jest to taka sama zabawa, jak i dla nas. Ale przypływają, popływają 5 minut i znikają tak samo szybko, jak przypłynęły. Cały czas się zastanawiam, jak to było, kiedy w XVI czy w XVII wieku przepływali Atlantyk, płynąc do Ameryki Południowej czy Północnej. No ale jednego jestem pewny. Nie mieli kostkarki do lodu. Ani piekarnika. Ciekawe jak moje tosty. Generalnie całkiem przyjemnie się tu żyje. Naprawdę bardzo spoko, dużo miejsca i tak dalej. Katamaran jest może mega wolny, jak na katamaran. I ledwo się toczymy, ale przynajmniej wygodnie. Idzie burza. 32 węzły wiatr. A co?
Ja. Tak, tak.
Tak, tak? 19. dzień. Nuda. Nic się nie dzieje. Kompletnie nic się nie dzieje. Nie ma co robić. Gramy w karty, czytamy książki i tyle. Co noc pada. Później nie ma wiatru. Nic się nie zmienia. Tylko niebo jest inne codziennie. Guadelupa!
Ok, super. Youhou.
Nasza przeprawa przez Atlantyk właśnie dobiega do końca. Przed nami port. Wszystko przygotowane. Zaraz zejdziemy na ląd. Wow, masakra wreszcie. Zanudziłem się prawie na śmierć.
Jeszcze tylko tankowanko, zanim zawiniemy do portu. Witajcie na Gwadelupie. Ale dlaczego na Karaiby? Przecież mieliście płynąć do Ameryki Południowej.